Opole. Jedno z najstarszych polskich miast. Jedna z historycznych stolic Górnego Śląska i bez wątpienia stolica polskiej piosenki. W Opolu powoli wstaje nowy dzień. Świt niemrawo przeciera oczy. Pierwsze promienie słoneczne nieśmiało wychylają się zza horyzontu i zaglądają do wnętrz zabytkowych kamienic. Miasto budzi się ze snu. Stolica województwa zaczyna żyć swoim naturalnym rytmem. Metropolia nabiera tempa. W powietrzu unosi się zapach parzonej kawy i świeżego pieczywa. Taki zwyczajny dzień w niezwykłym mieście. To tutaj małe idee zamieniają się w wielkie, bez względu na to, z jakiej perspektywy na nie patrzysz. Do Opola można się dostać z wody, lądu i powietrza, zależy jak wam po drodze. Ale po kolei. A propos kolei, wygląda na to, że ktoś właśnie tutaj jedzie. I wygląda też na to, że ktoś na tego kogoś czeka.
Czekałem na tę wizytę od lat. Ten sam zabytkowy dworzec, ten sam urok miasta, ta sama ulica Krakowska, a jednak jakby trochę inna. Wszystko wydawało się dziwnie znajome. Chociaż wiele się zmieniło, odkąd byłem tu ostatni raz. Miło jest spotkać się ze swoimi wspomnieniami, które rozeszły się po mieście w wielu kierunkach lub zamieszkały na poddaszach zabytkowych kamienic.
O tak, tak, zabytkowych kamienic tu nie brakuje. Chociaż ta jest wyjątkowa i nie chodzi tu o wysokość czynszu. Oto kamienica czynszowa, niezwykłe miejsce na mapie turystycznej Polski. Swoisty wehikuł czasu, który przeniesie nas w świat mieszczańskich wnętrz z XIX i XX wieku. A stąd już bardzo blisko do Muzeum Śląska Opolskiego, gdzie poznamy m.in. pradzieje Opolszczyzny i historię Opolskiego Grodu.
Księstwem przez wieki rządziła dynastia Piastów, która pozostawiła po sobie m.in. zamek książęcy, choć do naszych czasów przetrwała tylko wieża. Zanim na nią wejdziemy, zatrzymajmy się nad stawem zamkowym. To ważne miejsce dla Opola. Pozostałość po fosie otaczającej niegdyś zamek. Staw na początku XX wieku pełnił rolę wypoczynkową. W zimie zmieniał się w lodowisko, odbywały się tu nawet mistrzostwa w łyżwiarstwie figurowym, a latem pływano tutaj łódkami. Dziś możemy odetchnąć przy dźwiękach grającej fontanny. Wieża Piastowska, symbol Opola, ale i nieodzowny atrybut opolskiego festiwalu. To jeden z najlepszych punktów widokowych miasta i najbardziej znanych zabytków Opola. Dziś możemy oglądać ekspozycje dotyczące m.in. historii miasta i samego zamku. Lecz czym byłaby historyczna wieża bez amfiteatru, na dziedzińcu którego rok w rok od kilkudziesięciu lat polscy artyści śpiewają przebój za przebojem.
Ja również choćby przez chwilę chciałem stanąć na tej scenie, kłaniając się najsłynniejszej widowni w kraju. Nawet jeśli chwilowo zabrakło na niej publiczności. A stąd zupełnie niedaleko do miejsca, gdzie nie mogło mnie zabraknąć. Muzeum Polskiej Piosenki. Cyfrowo czy analogowo, wirtualnie czy namacalnie, do zobaczenia na różne sposoby.
Muzeum Polskiej Piosenki, nowoczesne i multimedialne, przedstawia w zarysie historię polskiej muzyki od lat 20. ubiegłego wieku do czasów współczesnych. To niezwykłe, interaktywne przestrzenie, które mogą zainteresować każdego. Są też prawdziwe rekwizyty i kostiumy gwiazd, które można wirtualnie przymierzyć. Hitem są też budki do nagrywania piosenek, w których każdy może nagrać swój ulubiony utwór i wysłać go mailem w świat. Słowem, Muzeum XXI wieku. Legendarny amfiteatr Tysiąclecia powstał w miejscu, gdzie odnaleziono pozostałości średniowiecznej osady słowiańskiej, dającej początki Opolu. Właśnie tu w 1963 roku odbył się pierwszy krajowy festiwal polskiej piosenki. Ciekawostką jest fakt, że budowla przypomina liść figowca, który opadł na ziemię.
Nigdy bym nie pomyślał, że można tak po prostu odwiedzić opolski amfiteatr i poczuć atmosferę tego miejsca, wejść na taras, skąd rozpościera się wspaniały widok na stolicę polskiej piosenki. Zajrzeć do reżyserki, to tu zapadają najważniejsze decyzje podczas realizacji festiwalu. No albo choć przez chwilę być jak gwiazda rocka.
Jakby nie było, na tej scenie pojawiają się uznani artyści i utalentowani debiutanci, bo w końcu śpiewać każdy może.
Śpiewać każdy może. I tańczyć też każdy może. Historia Opola kręci się nie tylko wokół miejskiej zabudowy. Bo czym byłoby miasto, gdyby nie było w nim trochę oblicza wsi?
A w Muzeum Wsi Opolskiej wieś niejedno ma imię. W tych niezwykłych okolicznościach przyrody i niepowtarzalnych można oglądać ekspozycje na wolnym powietrzu, ale także zajrzeć do wnętrza budynków. Opolski skansen to nie tylko chłopskie budynki mieszkalne i gospodarcze, młyn i wiatraki, szkoła i karczma, ale także warsztaty przyrodnicze i lekcje historii. Idealne miejsce na rodzinną wycieczkę.
Za każdym razem, kiedy tu jestem, odnoszę wrażenie, że to kawałek mojego świata, że tak mogłabym żyć. Genu tradycji i zamiłowania do natury nie wykuł mi żaden kowal losu. Chyba miałam go od zawsze. Ale co ja plotę? Co ja... <laughs> A no tak. Wianki. Wianki plotę. Czas się na chwilę zatrzymał, a tu jeszcze przecież tyle miejsc do pokazania. Kręci mnie tradycja. Kręci mnie Opole, a już najbardziej z perspektywy roweru. I te miejsca, które o każdej porze dnia zapraszają, by je doświadczyć, jak chociażby Plac Jana Pawła, Plac Kopernika, Mały Rynek i jego większy brat z charakterystycznym ratuszem miejskim w centrum. Zjawiskowy most groszowy, wyspa Pasieka ze swymi nadodrzańskimi bulwarami oraz zielony most, po którym dojedziemy na wyspę Bolko.
Wyspa Bolko to ulubione miejsce wypoczynku nie tylko Opolan. Rozległy kompleks parkowy jest idealnym miejscem do aktywnego wypoczynku na świeżym powietrzu. Polany, malownicze stawy, kanały i tarasy widokowe, a także trasy dla biegaczy, rowerzystów i rolkarzy. Nowo otwarty park 800-lecia w otoczeniu drzew, krzewów i kwiatów zachwyca swoim rozmachem i na pewno będzie tu można odetchnąć pełną piersią.
Jest czymś bardzo kuszącym, żeby choć na chwilę zgubić się w jednym miejscu Opola, a odnaleźć się w drugim, równie zaskakującym miejscu.
Gotycki kościół Franciszkanów to jedno z najważniejszych miejsc dla historii Opola. Kryje on w sobie wyjątkowe skarby. Znajdują się w nim zabytki sztuki oddające ducha poszczególnych epok. Sama świątynia zachwyca, ale warto również zajrzeć do kaplicy świętej Anny i zejść do podziemi. Tu znajduje się nekropolia opolskich Piastów, którzy władali Opolem i księstwem przez setki lat. Z kolei ostatni z Piastów, Jan Dobry, spoczywa w opolskiej katedrze, a ta należy do jednych z najstarszych śląskich kościołów. Jej początki sięgają czasów Bolesława Chrobrego. Wyposażenie kościoła pochodzi z różnych okresów, od gotyckiej chrzcielnicy i obrazu Matki Boskiej Piekarskiej, poprzez późnogotyckie tryptyki i późnobarokowy ołtarz główny, aż po klasycystyczną ambonę i dwudziestowieczne witraże. Na rynku, na tle barokowych kamieniczek, spotkamy księcia Kazimierza, który nadał Opolu prawa miejskie. Na środku budowla, której trudno nie zauważyć, to opolski ratusz, zbudowany na wzór Palazzo Vecchio we Florencji, a stąd już niedaleko do opolskiej Wenecji, która zachwyca nie tylko podczas wieczornych spacerów. Warto jeszcze wspiąć się na opolski Akropol. Tuż obok, nad miastem góruje kościół na górce. Najstarsza opolska świątynia, którą wybudowano w miejscu żarliwych kazań świętego Wojciecha. Jak mówi legenda, pod koniec X wieku Opole odwiedził święty Wojciech. I kiedy podczas udzielania sakramentów zabrakło wody, duchowny uderzył w ziemię i wypłynęła woda. W tym miejscu powstała studnia, a święty Wojciech został patronem miasta.
Obok kościoła znajduje się wieża Zamku Górnego. To bardzo tajemnicza budowla. Zagadkę można rozwiązać, wchodząc do wnętrza. Kilka kroków dalej, na wzgórzu uniwersyteckim, możemy spędzić czas w wyśmienitym towarzystwie. Spotkamy tu Agnieszkę Osiecką, Wojciecha Młynarskiego, Czesława Niemena czy starszych panów w całkiem dobrej kondycji.
W tym miejscu warto zatrzymać się na dłużej, bo to miejsce tajemnicze i bardzo niezwykłe. A przy odrobinie szczęścia można tu znaleźć spisane myśli i słowa. Choć z pozoru wieje chłodem, a historia mrozi krew w żyłach, to emocji nie brakuje. Opole można zwiedzać na wiele sposobów. Ja polecam również komunikację miejską. Nie tylko dojedziesz na czas, ale także spojrzysz na miasto z zupełnie innej perspektywy. Również tej kobiecej. Niech cię nie zdziwi widok kobiet kierujących autobusami. Jest nas tutaj naprawdę wiele i w dodatku jesteśmy świetnymi kierowcami.
Po dłuższym zwiedzaniu krypty Piastów Opolskich jakże głębokiego sensu nabrało pytanie być albo nie być. Tak w ujęciu metaforycznym, jak i przyziemnym, a może raczej podziemnym. Na szczęście zawsze znajdzie się jakieś wyjście. To miasto zawsze podpowie ci, którędy pójść dalej, aby dojść do celu. Nawet gdyby było pod górkę, i tak warto.
Kolejny obowiązkowy przystanek to ogród zoologiczny. Czeka nas ekscytująca wycieczka przez wszystkie kontynenty świata. Możemy przedzierać się przez amazońską dżunglę lub spacerować po afrykańskiej sawannie, obserwując żyrafy, zebry, goryle, różne gatunki małp, a nawet tygrysa i niesforne uchatki. Cokolwiek tu nie zrobisz, musisz pamiętać, że i tak król jest tylko jeden, a w zasadzie to jest ich dwóch. Dwaj bracia, którzy albo pilnują porządku na wyspie, dzielą i rządzą, albo po prostu mają labę. Bliżej ich chyba przedstawiać nie trzeba, ale koniecznie trzeba zobaczyć.
Ach, pięknie tutaj. No ale gdzie my właściwie jesteśmy? W parku? W lesie?
Jest to park miejski zaprojektowany według angielskich kanonów. No i jesteśmy niecały kilometr od opolskiego rynku. Ta wyspa to prawdziwe zielone płuca Opola.
Jeszcze raz wracamy na Bolko, bo po dniu pełnym emocji warto odpocząć w cieniu drzew. Zwłaszcza, że wypoczywał tu opolski książę Bolesław, który podarował wyspę Franciszkanom, a ci w dowód wdzięczności nazwali ją Bolko.
Muszę przyznać, że woda z miętą smakuje wyśmienicie. Zresztą nie zdziwiłbym się, gdyby to była mięta gdzieś z tych okolicznych łąk. Muszę przyznać, że to miejsce o wysokich walorach przyrodniczych.
A wiesz, że tych drzew jest tutaj około 15 tysięcy? Większość z nich ma około 100 lat, a najstarszy jest dąb przypułkowy, rośnie tam, nieopodal. W obwodzie ma 480 centymetrów.
Naprawdę?
Naprawdę?
Jest legenda, która mówi, że kiedy król Jan Kazimierz odwiedził wyspę Bolko, był bardzo zmartwiony sytuacją w kraju. Od poddanych dowiedział się, że w parku jest dąb o cudownych właściwościach. Król długo rozmawiał z dębem, siedząc w jego cieniu. Po wyjeździe z Opola Częstochowa została ocalona, a Szwedzi przepędzeni z Polski. Kto wie, może zawdzięczamy to naszemu dębowi.
Wiesz co, wydaje mi się, że moglibyśmy tak rozmawiać o Opolu przez całą noc.
A po co rozmawiać? Nocą można też zwiedzać. Chcesz się przekonać?
No jasne.
Zamknij oczy.
Tak po prostu?
Mhm.
Dobra.
I na koniec wizyty w stolicy polskiej piosenki miejsce, gdzie gwiazdy spadają niemalże prosto z nieba. To słynna Aleja Gwiazd. Tu co roku błyszczy i rozbrzmiewa kolejna gwiazda, a jest ich kilkadziesiąt. Nie musisz być gwiazdą, aby przyjechać do Opola, ale gwiazdą możesz zostać, jeśli nas odwiedzisz. Przyjedź do Opola na weekend, a zostaniesz na dłużej.